Cześć. W trakcie podróży służbowych czy to prywatnych często nocujemy poza domem, w hotelach, w mieszkaniach wynajmowanych przez Booking czy Airbnb i innego rodzaju obiektach turystycznych. Dobrym nawykiem, kiedy wchodzimy do takiego miejsca, jest zapoznanie się z planem ewakuacji, o proszę, i drogami ewakuacyjnymi, które z tego miejsca nas wyprowadzą w razie tak zwanego W. W tego rodzaju obiektach zawsze musi znajdować się plan ewakuacji i taki jest także i tutaj. Jest pokazane miejsce, w którym się znajdujemy, kierunek ewakuacji. Ja znajduję się oczywiście na piętrze i tutaj taka ciekawostka, jest taras i jest z niego także wyjście ewakuacyjne taką specjalną strażacką drabinką. Powinny być oczywiście także zaznaczone gaśnice i te gaśnice też się znajdują. Proszę, gaśnica i alarm albo coś takiego. I jest. Oczywiście z innych środków bezpieczeństwa, także gaśnice mieszczące się w mieszkaniu, w pomieszczeniach i apteczki. Dobrze by było także wiedzieć, gdzie znajdują się wyłączniki prądu, czyli popularnie rzecz ujmując korki. O. Apteczka jest. Tak więc wiemy, gdzie co się znajduje. Gaśnica też jest tam, gdzie powinna się znajdować. A kiedy bierzemy sobie gaśnicę, co należy zwrócić, na co należy zwrócić uwagę? Otóż na to, jaki to jest rodzaj gaśnicy, w tym wypadku proszkowa, jak się jej używa i do gaszenia jakiego rodzaju pożarów służy. W tym wypadku mamy A B C, czyli ciała stałe, oleje i płyny łatwopalne oraz gazy. I uwaga, w przypadku gaszenia urządzeń elektrycznych do tysiąca woltów zachować odstęp jednego metra. Wyszedłem na taras. Rzeczywiście kolejne wyjście ewakuacyjne. Teraz przyznajcie sami, kiedy wchodzicie do tego rodzaju obiektów, czy nawet jakichś domów kultury, kin, galerii handlowych, kto zwraca uwagę na takie rzeczy, na wyjścia ewakuacyjne, na ulokowanie gaśnic, ewentualnie defibrylatorów czy apteczek. To są ważne rzeczy, które mogą uratować nam i innym, naszym bliskim życie. Bądźmy bezpieczni.